To tak jak w tym chińskim przysłowiu. Możesz konia zaprowadzić nad rzekę do wodopoju, ale się za niego nie napijesz. Ja Ci mogę powiedzieć, kiedy będzie ten właściwy moment, aby zminimalizować te ryzyko niepowodzenia, niewydolności finansowej, ale za Ciebie tego etatu nie rzucę, tak? I pamiętaj, że ja pracowałem na etacie, dorabiałem. I tak sobie wtedy to sobie myślałem, że to fajnie, no tutaj kurczę zleconko wpadnie, mam tą robótkę, to sobie posiedzę parę godzinek przy komputerze, dorobię, będzie fajnie. No nie, etat bardzo ogranicza, nie tylko mentalnie, bo tkwisz w tym etacie, z tymi ludźmi, jesteś czyimś pionkiem w czyjejś grze, ale przede wszystkim yy, zajmujesz się tylko tym yy, tworzeniem, yy, kolej, yy, o, przepracowywaniem kolejnych zleceń, a zupełnie nie zajmujesz się pracą nad swoją marką osobistą, nad swoim yy, biznesem. Ja tak pracowałem yy, około sześciu, siedmiu lat i nie było żadnej różnicy między tym pierwszym rokiem a szóstym. Jak zaczynałem sobie dorabiać, to tak szóstego roku dalej sobie dorabiałem i tam się nic nie działo. Była ta sama ilość klientów, tak? Czyli jeśli masz e, takie myślenie, że ja sobie dorobię, tu, bo tutaj dobry tysiąc, jeśli chcesz być freelancerem na poważne, uwolnij tą jednostkę czasową. Jak to zrobić? To powiedziałem Ci w tym wideo. Pamiętaj, że nie możesz wiecznie siedzieć na płocie z jedną nogą po jednej stronie, a drugą nogą po drugiej stronie. Musisz po prostu albo zostać tu, gdzie jesteś, albo jeśli traktujesz to, chcesz to traktować poważnie, to przeskoczyć przez ten płot i zrobić ten właśnie krok. Jak to zrobić? Zacznij od wyliczenia tej minimalnej kwoty do przeżycia i stworzenia sobie tej poduszki finansowej na minimum trzy miesiące do przodu. Działaj!